Witam Was na moim kanale. Jeżeli macie przed sobą maturę z matematyki i chcecie się do niej po prostu jak najlepiej przygotować, to bardzo dobrze trafiliście. To jest pierwszy odcinek serii, w której wspólnie będziemy rozwiązywali zadania zbliżone do tych maturalnych. Ale na spokojnie, zaczniemy sobie od zupełnych podstaw. Pierwsze odcinki będą dotyczyły takich mniej skomplikowanych zagadnień, aby sobie coś przypomnieć, utrwalić i być może czegoś nowego się dowiedzieć. A z czasem, jak już będziemy bardziej na to gotowi, to przejdziemy sobie pomału do czegoś troszeczkę trudniejszego. Natomiast dzisiaj zaczynamy od prostych równań i nierówności. Mówiąc prostych, mam na myśli coś bardziej podstawowego niż na przykład równania kwadratowe, logarytmiczne albo wykładnicze. Przede wszystkim przypomnijmy sobie, czym jest dziedzina funkcji i zobaczymy, jak ona jest ważna w trakcie rozwiązywania równań czy nierówności i odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego zawsze powinniśmy zaczynać rozwiązywanie zadania od wyznaczenia dziedziny. Powiemy sobie, jakie operacje możemy wykonywać na równaniach i nierównościach, aby je rozwiązać. I w międzyczasie przypomnimy sobie kilka prostych faktów z algebry oraz kilka prostych faktów o pierwiastkach. A zatem, jeżeli jesteście gotowi, to łapcie kartkę, długopis i zaczynamy. W pierwszym zadaniu mamy dość proste równanie. Zaczynamy od wyznaczenia dziedziny. Widzimy, że nie mamy żadnych pierwiastków, nie mamy też ułamków, żadnego logarytmu, nic, co mogłoby być podejrzane. Zatem naszą dziedziną równania jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. No dobrze, ale przecież na samym początku obiecałam, że przypomnimy sobie, czym tak właściwie jest ta dziedzina. Możecie sobie wyobrazić, że równanie jest taką jedną wielką maszyną, do której wrzuca się liczby. I ta maszyna z tymi liczbami robi coś konkretnego. Na przykład je dzieli przez coś, pierwiastkuje albo podnosi do jakiejś potęgi. Może z nimi robić wiele rzeczy naraz. Dziedzina wtedy to jest zbiór wszystkich takich liczb, które my w bezpieczny sposób możemy do tej maszyny włożyć, tak aby ona się nie popsuła, żeby się nie zatrzymała, żeby nie było takiej sytuacji, że maszyna nie będzie wiedziała, co ma z taką daną liczbą zrobić. Bardziej formalnie, dziedzina równania to jest zbiór wszystkich wartości zmiennej x, dla których dane równanie ma po prostu sens matematyczny. Wiemy, że w kontekście liczb rzeczywistych nie wolno nam dzielić przez zero.
Taka operacja jest po prostu nieokreślona. My nie wiemy, co tak naprawdę dostaniemy, jeżeli przez zero podzielimy. Podobnie w kontekście pierwiastków stopnia parzystego wiemy, że nie wolno nam pierwiastkować liczb ujemnych. A więcej takich przykładów znajdziecie w kolejnych filmach właśnie na tym kanale. Wracamy do rozwiązywania zadania. Jesteśmy teraz gotowi, po wyznaczeniu dziedziny, do rozwiązania tego równania. Najłatwiej będzie, jak oczywiście wymnożymy sobie te nawiasy. Wymnażamy pierwszy nawias, trzy razy dwa x to jest sześć x minus piętnaście. Równa się cztery razy nawias x plus jeden, dostajemy cztery x plus cztery. Chcemy z tego wyznaczyć x, więc niewiadome możemy przerzucić na jedną stronę równania, natomiast stałe na drugą. Pewnie nieraz w szkole i poza szkołą na zajęciach słyszeliście, że przerzucamy, przenosimy jakieś liczby w równaniu czy nierówności, ale tak naprawdę to my tak właściwie z tym robimy? Bo to nie jest takie magiczne przenoszenie. Tak naprawdę my albo dodajemy coś obustronnie, albo coś odejmujemy. Nie piszemy już tego po boku równania, ponieważ za dużo byśmy tego wszystkiego pisali i za długo by to trwało, dlatego upraszczamy to, mówiąc, że coś przenosimy, przerzucamy, że zmieniamy stronę. Zaznaczyłam kolorami, żebyśmy to łatwiej widzieli. Dostajemy sześć x minus cztery x, a to się równa piętnaście plus cztery. Redukujemy to, co jest możliwe, czyli dostajemy dwa x równe dziewiętnaście. Tak jak powiedziałam wcześniej, chcemy otrzymać x, chcemy tego x wyznaczyć, więc dzielimy obustronnie przez dwa. Dzielimy obustronnie przez dwa albo alternatywnie mnożymy przez jedną drugą. To nie ma znaczenia, to jest tylko kwestia zapisu i tego, jak jest Wam wygodniej. Dostajemy dwa x dzielone przez dwa równa się dziewiętnaście drugich. Widzimy, że po lewej stronie to dwójki nam się skrócą, zostaje sam x. Resztę przepisujemy. Ale to jeszcze nie jest koniec rozwiązywania tego zadania, ponieważ tego x, którego otrzymaliśmy, musimy jeszcze skonfrontować z dziedziną. A zatem pytamy, czy dziewiętnaście drugich należy do dziedziny tego równania? No dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste, czyli jak najbardziej tak. Wobec tego x równe dziewiętnaście drugich jest właśnie rozwiązaniem tego równania. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C.
W zadanku drugim mamy do rozwiązania nierówność. Tym razem widzimy ułamki, ale w mianownikach nie ma żadnej niewiadomej. Nie mamy żadnych pierwiastków, nie mamy logarytmów. Zatem, dokładnie tak jak w zadaniu pierwszym, naszą dziedziną jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. Kiedy mamy ułamki, najlepiej jest się ich pozbyć. Jak najłatwiej to zrobić? No najłatwiej jest pomnożyć obustronnie taką nierówność przez jakąś liczbę, która jest podzielna zarówno przez dwójkę, jak i przez piątkę. Najbardziej optymalne zawsze będzie, jak będziemy brali najmniejszą wspólną wielokrotność mianowników. W takim razie naszą nierówność mnożymy przez dziesięć. Ponieważ mnożymy przez coś, co jest dodatnie, to nie zmieniamy znaku nierówności na przeciwne. Dostajemy dziesięć razy nasz ułamek, który był po lewej stronie. Znak nierówności przepisujemy. Po prawej stronie mamy dziesięć razy ułamek, który był po prawej stronie. Oczywiście jak mnożymy jakiś ułamek przez cokolwiek, to to coś zawsze wędruje do licznika. Możemy to zapisać właśnie w takiej postaci albo w takiej. Generalnie zapisujcie tak i patrzcie na to w ten sposób, jak jest Wam wygodniej, tak jak jest dla Was bardziej intuicyjne. Dziesiątkę skracamy z dwójką, otrzymujemy pięć. pięć razy nawias w nawiasie x minus cztery, znak nierówności przepisujemy. Dziesiątka się skraca z piątką, dostajemy dwójkę i ta dwójka jest przemnożona przez nawias w nawiasie trzy x plus dwa. Nawiasy wymnażamy. Teraz przerzucamy niewiadome na jedną stronę, natomiast stałe na drugą. To redukujemy. Otrzymujemy minus x, znak nierówności się nie zmienia. Po prawej stronie mamy dwadzieścia cztery. My chcemy wyznaczyć x, dlatego musimy to przemnożyć przez minus jeden. Przemnażając przez minus jeden mamy x. Teraz, ponieważ pomnożyliśmy przez coś, co jest ujemne, znak nierówności musimy zmienić na przeciwny, a dwadzieścia cztery razy minus jeden to jest po prostu minus dwadzieścia cztery. Patrząc na dziedzinę, która jest całym zbiorem liczb rzeczywistych, widzimy, że każda liczba, która jest mniejsza od minus dwadzieścia cztery, należy do tej dziedziny. Wobec tego każdy x, który należy do przedziału obustronnie otwartego od minus nieskończoności do dwudziestu czterech, jest rozwiązaniem naszej nierówności. Wobec tego poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D.
Przechodzimy do następnego zadania. Po raz pierwszy pojawia nam się pierwiastek i do stopnia parzystego, stopnia drugiego. Zaczynamy od wyznaczenia dziedziny. Tym razem, jak się domyślamy, to już nie będzie cały zbiór liczb rzeczywistych. Musimy sobie tą dziedzinę wyznaczyć. To, co mamy pod pierwiastkiem stopnia parzystego, musi być nieujemne. Nieujemne to znaczy dodatnie bądź równe zero. W takim razie otrzymujemy, że x musi być większy bądź równy minus trzy. Nasza dziedzina to jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych od minus trójki włącznie aż do nieskończoności. Możemy teraz rozwiązywać nasze zadanie. W tego typu równaniach najłatwiej jest podnieść obie strony do kwadratu. Zatem obustronnie podnosimy nasze równanie do potęgi drugiej. Zapisujemy to w ten sposób. Kwadrat pierwiastka stopnia drugiego to jest po prostu wyrażenie, które mamy pod tym pierwiastkiem, natomiast kwadrat z jedynki to jest po prostu jeden. Trójkę przerzucamy na drugą stronę i otrzymujemy, że x jest równe minus dwa. To ponownie nie jest koniec zadania. Teraz patrzymy na naszą dziedzinę. Widzimy, że minus dwa ono jest większe od minus trzech, zatem do dziedziny należy. Jest to rozwiązanie naszego równania. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Mamy do wyliczenia kolejne równanie. Tym razem ponownie widzimy, że mamy ułamki, ale w mianowniku dzieje się coś ciekawszego. Mamy wyrażenie z niewiadomą. Domyślamy się, że naszą dziedziną na pewno nie będzie calutki zbiór liczb rzeczywistych. Coś na pewno będziemy musieli z tego zbioru wyrzucić. Przede wszystkim nie wolno nam nigdy dzielić przez zero. To, co jest w mianowniku każdego ułamka, musi być od zera różne. Teraz wystarczy, że przerzucimy tą minus dwójkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Dostajemy, że x musi być różne od dwójki. Oznacza to, że naszą dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste oprócz dwójki. Teraz ponownie będziemy chcieli się pozbyć tego ułamka. Tak jak wcześniej, pomnożymy przez wyrażenie w mianowniku. Mnożymy obustronnie przez x minus dwa. Nie musimy się przejmować, czy to wyrażenie jest dodatnie, czy jest ujemne, ponieważ my na ten moment rozwiązujemy tylko równanie. X minus dwa zapisuję w liczniku, po to, żeby być może było łatwiej zauważyć, że skróci nam się to wyrażenie z wyrażeniem x minus dwa, które znajduje się w mianowniku. Po prawej stronie mamy dwa razy nawias x minus dwa. Po lewej stronie skracamy to, co możliwe, czyli całe nasze wyrażenie x minus dwa I zostaje nam trzy x plus jeden, które równa się, po prawej stronie wymnażamy po prostu ten nawias. Teraz wystarczy, jak naszą niewiadomą umieścimy po jednej stronie równania, a stałe po drugiej i zredukujemy. Otrzymujemy x równe minus pięć. Czy minus pięć należy do naszej dziedziny? No przecież, ponieważ wyrzuciliśmy z niej tylko dwójkę, zatem x równe minus pięć to rozwiązanie naszego równania. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C. Mamy zadanie piąte. W zadaniu piątym rozwiążemy nierówność, gdzie mamy już dane jakieś założenia. Interesują nas x mniejsze od jedynki i to już jest nasza dziedzina. Zresztą widzimy, że mamy ułamek w mianowniku x minus jeden. Chcemy, żeby to było różne od zera, a x minus jeden będzie równe zero tylko w przypadku, kiedy x będzie jedynką. Jedynki i tak nie mamy w założeniu, więc wszystko się zgadza. Przystępujemy do rozwiązywania. Ponownie obustronnie pomnożymy sobie przez wyrażenie w mianowniku. Mnożymy przez x minus jeden. Ale uwaga, mamy oczywiście założenie, że x jest mniejsze od jedynki. Zatem nasze wyrażenie x minus jeden, co o nim wiemy? Wiemy, że jest na pewno mniejsze od zera. Jest ujemne. Jak mnożymy nierówność przez coś, co jest ujemne, musimy koniecznie zmienić znak nierówności na przeciwny. Jak przemnożymy lewą stronę przez x minus jeden, to skróci nam się wyrażeniem, które jest w mianowniku. Zostaje dwa x plus pięć. Znak nierówności zmieniamy na przeciwny. I po prawej stronie mamy nasz x minus jeden w nawiasie pomnożone przez trójkę. Nawias ten wymnażamy, x przerzucamy na lewą stronę, zaś stałe na drugą. Wszystko redukujemy. Otrzymaliśmy minus x większe bądź równe od minus osiem. Chcemy samego x, zatem obustronnie mnożymy naszą nierówność przez minus jeden. Otrzymujemy x, zmieniamy ponownie znak nierówności na przeciwny, bo znów mnożymy przez coś, co jest ujemne i po prawej stronie mamy ósemkę. Z założenia, czyli z naszej dziedziny, wiemy, że interesują nas x mniejsze od jeden. Natomiast rozwiązując naszą nierówność, otrzymaliśmy x mniejszy bądź równy osiem. Co teraz powinniśmy zrobić? Musimy wziąć część wspólną. Możemy sobie ją na przykład narysować, żeby zwizualizować sobie naszą sytuację. Najłatwiej jest właśnie z rysunku zobaczyć, że częścią wspólną jest przedział obustronnie otwarty od minus nieskończoności do jedynki.
I to właśnie x, które należą do tego przedziału, są rozwiązaniem naszej nierówności. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Przechodzimy teraz do ostatniego zadania zamkniętego. Jest ono troszeczkę bardziej skomplikowane niż poprzednie, szczególnie w kwestii wyznaczenia dziedziny. Od tego właśnie zaczynamy. Powiedzieliśmy już sobie, że to, co jest pod pierwiastkiem stopnia parzystego, musi koniecznie być nieujemne i wiemy, że nie wolno dzielić przez zero. Łącząc te dwa fakty, otrzymujemy, że w tym wypadku to, co mamy pod pierwiastkiem, który znajduje się w mianowniku ułamka, musi być większe od zera. Gdybyśmy rozważali x plus dwa równe zero, to wówczas okazałoby się, że dopuszczamy dzielenie przez zero, a jak wiemy, tego nie wolno robić. Dwójkę przerzucamy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, otrzymujemy x większe od minus dwa. Wobec tego naszą dziedziną jest przedział obustronnie otwarty od minus dwójki aż do nieskończoności. Możemy teraz przystąpić do rozwiązywania. To, że w mianowniku mamy pierwiastek, oczywiście nie przeszkadza nam w tym, abyśmy sobie przez to wyrażenie, które jest w mianowniku, pomnożyli nasze równania. Jeżeli pomnożymy lewą stronę przez ten pierwiastek, skróci nam się on z wyrażeniem, które mamy w mianowniku. Zostaje nam sama czwórka, a po prawej stronie mamy dwa razy nasz pierwiastek. Pewnie niektórzy z Was od razu zauważyli, że moglibyśmy to sobie troszeczkę uprościć, w sensie podzielić przez dwa. Czwórka jest podzielona przez dwójkę, dwójka też. Nie mamy więcej wyrażeń. Ja sobie to nasze równanie pomnożę przez jedną drugą. Jedna druga razy cztery to jest dwójka. Natomiast po prawej stronie dwójki nam się skracają, zostaje nam sam pierwiastek. Najłatwiej jest nasze równanie podnieść obustronnie do kwadratu. Dwójka do kwadratu to cztery, a pierwiastek stopnia drugiego to wyrażenie pod tym pierwiastkiem. Dwójkę przerzucamy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, otrzymujemy x równe dwa. Widzimy, że dwa należy do naszej dziedziny, zatem jest to rozwiązanie naszego równania. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C. Zadanie siódme tylko z pozoru wydaje się trochę trudniejsze. Pierwszy raz pojawia nam się pierwiastek stopnia trzeciego. Rozpoczynamy, jak zwykle, od wyznaczenia dziedziny. Nie wolno nam dzielić przez zero, Zatem pierwiastek znajdujący się w mianowniku musi być od zera różny. Aby był on od zera różny, to wyrażenie, które mamy pod tym pierwiastkiem, musi być różne od zera. Dostajemy, że x musi być różne od minus trzech. Zatem naszą dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste oprócz minus trójki. Najłatwiej będzie, jak ponownie pomnożymy obustronnie nasze równanie przez to, co mamy w mianowniku. Nie musimy zupełnie się przejmować, czy to, przez co mnożymy, jest dodatnie czy ujemne, ponieważ przypomnę, że rozwiązujemy wyłącznie równania. Przemnażając przez ten pierwiastek, po lewej stronie skróci nam się on z pierwiastkiem, który mamy w mianowniku. Zostaje nam pierwiastek stopnia trzeciego z dwa x minus jeden. Po prawej stronie mamy dwa razy nasz pierwiastek, przez który obustronnie mnożymy. Mamy do czynienia z pierwiastkami stopnia trzeciego. A więc obustronnie podniesiemy sobie nasze równanie do potęgi trzeciej. Dostajemy pierwiastek stopnia trzeciego z dwa x minus jeden do potęgi trzeciej równe dwa do potęgi trzeciej razy pierwiastek stopnia trzeciego z x plus trzy do potęgi trzeciej. Pierwiastek stopnia trzeciego podniesiony do potęgi trzeciej to jest po prostu wyrażenie, które mieliśmy pod tym pierwiastkiem. Dwójka do potęgi trzeciej to jest po prostu osiem razy x plus trzy. Nawias wymnażamy, przerzucamy x na jedną stronę, natomiast stałe na drugą. Otrzymaliśmy po zredukowaniu minus sześć x równe dwadzieścia pięć. Chcemy otrzymać samego x, więc mnożymy sobie przez minus jedną szóstą. Możemy oczywiście też podzielić przez minus sześć, to nie ma znaczenia, to jest tylko kwestia zapisu. W takim razie otrzymujemy, że x jest równe minus dwadzieścia pięć szóstych. Minus dwadzieścia pięć szóstych oczywiście należy do naszej dziedziny, zatem jest to rozwiązanie naszego równania. Teraz naszym zadaniem jest rozwiązanie nierówności i zapisanie tego rozwiązania w postaci przedziału. Zaczynamy ponownie od dziedziny. Nie mamy w mianownikach żadnej niewiadomej. Nie mamy też żadnych pierwiastków stopnia parzystego. Nie mamy żadnych logarytmów i tym podobnych. Zatem naszą dziedziną ponownie jest cały zbiór liczb rzeczywistych. Widzimy, że mamy ułamki. Dobrze byłoby się ich pozbyć. W tym przypadku również pomnożymy naszą nierówność przez coś, co zarówno jest podzielne przez trzy, jak i przez pięć. Najbardziej optymalne będzie, jak weźmiemy najmniejszą wspólną wielokrotność trójki i piątki, czyli piętnastkę. Mnożymy naszą nierówność obustronnie przez piętnaście, dostajemy piętnaście razy cała lewa strona, znak nierówności przepisujemy, jeden razy piętnaście to jest po prostu piętnaście. Nawias wymnażamy, pamiętamy o minusie, żeby w następnych krokach nie zrobić błędu, resztę przepisujemy.
Możemy teraz piętnastkę skrócić z trójką, dostajemy pięć i piętnastkę skrócić z piątką. Dostajemy wówczas trzy, resztę przypisujemy, wymnażamy nawiasy, pamiętamy o minusie, resztę przepisujemy. Teraz opuścimy ten nawias i musimy pamiętać o zmianie znaku dla każdego elementu, który jest w tym nawiasie. Dostajemy pięć x plus pięć minus sześć x plus dwanaście, resztę przypisujemy. Teraz x zostawiamy na jednej stronie, natomiast stałe przerzucamy na drugą. Dostajemy minus x większe od minus dwóch. Chcemy dostać x, więc mnożymy obustronnie przez minus jeden. Dostajemy, że to jest x. Znak nierówności zmieniamy na przeciwny, ponieważ mnożymy przez coś, co jest ujemne, a minus dwa razy minus jeden to jest po prostu dwa. Widzimy, że każda liczba, która jest mniejsza od dwójki, oczywiście należy do naszej dziedziny. Zatem wszystkie x, które należą do przedziału obustronnie otwartego od minus nieskończoności do dwójki, są rozwiązaniem naszej nierówności. Rozwiązujemy kolejne zadania. Zaczynamy ponownie od wyznaczenia dziedziny. Tym razem mamy pierwiastek stopnia drugiego w liczniku. Z faktów, które sobie przypomnieliśmy o pierwiastkach, wiemy, że wyrażenie pod pierwiastkiem stopnia parzystego musi koniecznie być nieujemne, czyli chcemy, aby cztery x minus siedem było większe bądź równe od zera. Zatem cztery x musi być większe bądź równe siedem. Dzielimy, bądź alternatywnie mnożymy to przez jedną czwartą obustronnie. Dostajemy, że x jest większy bądź równy siedem czwartych. Wobec tego naszą dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste od siedmiu czwartych włącznie aż do nieskończoności. To równanie rozwiązujemy dokładnie takimi samymi sposobami jak te wcześniejsze równania. Czyli mnożymy obustronnie nasze równanie przez trzy, aby pozbyć się ułamków. Otrzymujemy w takim razie, że to jest pierwiastek stopnia drugiego z cztery x minus siedem równe sześć. Chcemy się teraz pozbyć tego pierwiastka, więc obustronnie podnosimy nasze równanie do kwadratu. Po lewej stronie otrzymujemy cztery x minus siedem, natomiast po prawej sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć. Minus siedem przerzucamy na drugą stronę, redukujemy, otrzymujemy cztery x równe czterdzieści trzy, to dzielimy przez cztery lub mnożymy przez jedną czwartą, tak jak jest Wam wygodniej.
Otrzymujemy wówczas, że x jest równe czterdzieści trzy czwartych. Oczywiście nie musimy tutaj wyłączać całości. Taki ułamek jest reprezentacją liczby i można w ten sposób to zostawić. Widzimy, że czterdzieści trzy czwarte na pewno jest sporo większe od siedmiu czwartych. Wobec tego czterdzieści trzy czwarte na pewno należy do dziedziny, czyli jest to rozwiązanie naszego równania. Zadanie dziesiąte jest bardzo podobne do zadania dziewiątego. Ponownie w liczniku mamy pierwiastek, pierwiastek stopnia drugiego. Dziedzinę wyznaczamy dokładnie w taki sam sposób jak w zadaniu dziewiątym. Natomiast przyjrzyjmy się temu zadaniu dokładniej. Chcemy się pozbyć ułamka, mnożymy obustronnie przez siedem. Otrzymujemy, że nasz pierwiastek stopnia drugiego z trzy x plus jedenaście jest równy minus dwadzieścia jeden. I to jest moment, w którym powinniśmy się zatrzymać i troszkę się zastanowić. No bo czy kiedykolwiek pierwiastkując pierwiastkiem stopnia parzystego, na przykład stopnia drugiego, jakąś liczbę otrzymaliście coś ujemnego? Czy to jest w ogóle możliwe? Oczywiście, że nie jest możliwe. Nie możemy z pierwiastka stopnia parzystego otrzymać jakąś liczbę ujemną. Zatem już na tym etapie możemy powiedzieć, że mamy do czynienia ze sprzecznością. To w takim wypadku możemy albo wprost napisać słowami, że mamy brak rozwiązań takiego równania, bądź zapisać to za pomocą symboli matematycznych właśnie w taki sposób. Oznacza to, że x należy do zbioru pustego, czyli to równanie nie ma żadnego rozwiązania. To już ostatnie zadanie w tym odcinku. Mamy w nim znaleźć wszystkie liczby naturalne, które spełniają tą daną nierówność. Zaczynamy jak zwykle od wyznaczenia dziedziny. Przypomnę tylko, że liczby naturalne to są liczby, które są całkowite oraz dodatnie. W takim razie już na samym początku możemy zapisać, wyznaczając tą dziedzinę, że interesują nas tylko x, które są naturalne, ale oczywiście nie możemy zapomnieć, że nie wolno dzielić przez zero, zatem również chcemy, aby x plus jeden był różny od zera. Wobec tego mamy, że x należy do liczb naturalnych i x jest różny od minus jeden. Ale oczywiście minus jeden nie jest liczbą naturalną, więc śmiało możemy zapisać, że interesują nas wyłącznie liczby naturalne. Tak, bo chcemy, aby x jednocześnie był naturalny i jednocześnie różny od minus jeden. Ale jeżeli weźmiemy liczby naturalne, to my mamy pewność, że tam na pewno minus jedynki nie będzie.
Wobec tego zapisujemy, że naszą dziedziną jest cały zbiór liczb naturalnych. Przechodzimy teraz do rozwiązania. Mamy ułamek. Chcemy się go pozbyć, więc mnożymy sobie obustronnie przez wyrażenie, które znajduje się w mianowniku. Mamy nierówność, więc musimy uważać. Interesuje nas teraz, czy to wyrażenie, przez które mnożymy, jest dodatnie czy ujemne, ponieważ to ma znaczenie, bo będziemy wiedzieć wtedy, czy zmieniamy znak nierówności na przeciwny, czy nie. Przypomnę, że naszą dziedziną są liczby naturalne. Najmniejsza liczba naturalna to jedynka. Potem mamy dwójkę, trójkę, czwórkę i tak dalej. Zatem nasze wyrażenie x plus jeden na pewno jest dodatnie. Jest co najmniej równe dwa. Wobec tego śmiało możemy sobie obustronnie pomnożyć. Znaku nierówności nie zmieniamy. Otrzymujemy następującą nierówność. Widzimy, że po lewej stronie nasze wyrażenie x plus jeden, ono się skróci. Otrzymujemy dwa plus dziewięć x. Znak nierówności się nie zmienia. Po prawej stronie wymnażamy nawias. Teraz x przerzucamy na jedną stronę, natomiast stałe na drugą i redukujemy. Otrzymujemy dwa x mniejsze bądź równe pięć. Chcemy wyznaczyć x, więc mnożymy obustronnie przez jedną drugą albo dzielimy przez dwa. Otrzymujemy x mniejsze bądź równe pięć drugich. To jeszcze nie koniec, ponieważ w zadaniu mamy polecenie, żeby wyznaczyć wszystkie liczby naturalne spełniające tą nierówność. pięć drugich to inaczej dwa i jedna druga. Teraz wypisujemy wszystkie liczby naturalne, które są mniejsze bądź równe dwa i jedna druga. No, najmniejszą taką liczbą naturalną jest oczywiście jedynka. Później mamy już tylko dwójkę. Trójka jest za duża, trójka jest większa niż dwa i jedna. Wobec tego rozwiązaniami tego równania, które nas interesują, są jedynka i dwójka. Możemy to zapisać właśnie za pomocą takich symboli. Oznacza to, że x należy nie do przedziału, a do zbioru, do zbioru liczb jeden i dwa. Moi drodzy, to już koniec na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jakiego rodzaju zadania również chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Możecie je również podsyłać na maila, który widnieje w opisie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.